Dzień dobry, nazywam się Marta Wójcik, jestem absolwentką Akademii Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej. Z firmą CHRIS współpracuję od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na początku jako instruktor wychowawca ogólnosportowy, instruktor majsterki, survivalu i narciarstwa, następnie jako koordynator obozu survivalowego i kierownik grupy wiekowej, a w tym roku będę kierownikiem kampu Gryf. Zapraszam Państwa oraz dzieci do obejrzenia tego nagrania. W tym filmie przedstawię, jak wygląda organizacja kampu oraz jakie atrakcje czekają na tym kampie. Camp Gryf leży w miejscowości Nowa Kaletka w gminie Purda, około dwudziestu pięciu kilometrów od Olsztyna. Kamp leży w centrum Puszczy Napowicko-Rumuckiej przy jeziorze Gim. Jezioro Gim może poszczycić się jednymi z najczystszych wód w tej części Pojezierza oraz strefą ciszy. Piękne op-, krajobrazy i widoki mm, pomogą naszym kampowiczom, e, odpocząć od zgiełku miasta. Kamp jest ogrodzonym terenem tylko do użytku uczestników, kadry i obsługi ośrodka, co oznacza, że osoby z zewnątrz nie mają na niego wstępu. E, dzięki temu dzieci mogą czuć się bezpiecznie i swobodnie. Ośrodek jest tak zorganizowany, że nie potrzebujemy korzystać z infrastruktury zewnętrznej. Na ośrodku znajduje się budynek główny, domki i sale zajęciowe. Teren kampu jest doskonale przystosowany do realizacji atrakcyjnego programu sportowo-rekreacyjnego. Mamy odpowiednie miejsca do prowadzenia zajęć dla dzieci, takie jak wiata łucznicza, kąpielisko z pomostem, boisko do siatkówki plażowej, boisko do piłki nożnej oraz plac zabaw i park linowy. W budynku głównym znajdują się sale edukacyjno-dydaktyczne. Są to sale do cookingu, do Lego trzy D, e, sala do tenisa stołowego oraz pracownia artystyczna. E, wszystkie miejsca na kampie są bezpieczne i odpowiednio zorganizowane dla dzieci. W budynku głównym działa również stołówka, gabinet medyczny oraz recepcja, która pomaga w kontakcie pomiędzy rodzicami a dziećmi. Na kampie Gryf mamy trzy grupy wiekowe. Najmłodsi jeżyki, dzieci w wieku siedem dziesięć lat, średni, e, średnia grupa wiekowa kruki jedenaście trzynaście lat i najstarsza grupa wiekowa sokoły czternaście piętnaście lat. E, wszystkie, e, grupy wiekowe mają odpowiednio przygotowany do swojego wieku program zajęciowy.
Wszechstronne zajęcia pozwalają dzieciom na poznanie różnych form aktywności fizycznych oraz form spędzania czasu wolnego na majsterkowaniu czy gotowaniu. Na początku, przez pierwsze trzy dni, dzieci chodzą na zajęcia według ustalonego planu w swoich grupach obozowych, tak aby mogli poznać jak najwięcej aktywności. W kolejnych dniach wprowadzane są wybory zajęć i tutaj uczestnicy mogą sobie wybrać zajęcia, jakie najbardziej lubią i stworzyć z nich swój dzień kampowy. Dzień kampowy zaczynamy pobudką o godzinie siódmej trzydzieści, następnie jest czas na toaletę poranną. Wychowawcy budzą dzieci ze swoich grup wychowawczych i pomagają im w czynnościach porannych. Każde dziecko ma tylko jednego wychowawcę, ale wielu instruktorów specjalistów, którzy prowadzą swoje zajęcia. O godzinie ósmej dzieci idą na śniadanie wraz ze swoimi wychowawcami. Następnie mamy zajęcia programowe dwa razy po półtorej godziny. O godzinie trzynastej jest obiad i siesta poobiednia. Po sie-, po obiedzie i sieście poobiedniej mamy kolejne zajęcia programowe, również dwa razy po półtorej godziny. O godzinie osiemnastej mamy kolację. O godzinie dziewiętnastej trzydzieści, dwudziestej, w zależności od grupy, rozpoczynamy wieczorny blok zajęciowy, który trwa również około półtorej godziny. Przed toaletą wieczorną i ciszą nocną mamy dokarmiaczkę, czyli kanapkę dla chętnych przed spaniem. O godzinie dwudziestej pierwszej do dwudziestej drugiej jest czas na toaletę wieczorną i ciszę nocną. Dla młodszej grupy wiekowej wychowawcy czytają bajki. Pierwsze dni na kampie to ważne chwile mm, dla dzieci w nowym środowisku, dlatego szczególną uwagę poświęcamy integracji w grupach, w pokojach, w domkach, zapoznaniem dzieci z organizacją zajęć czy wyborem zajęć. Każde dziecko ma swojego wychowawcę, który na początku praktycznie nie rozstaje się z dziećmi, wprowadzając je w kampowy świat. Podczas dwutygodniowego obozu dzieci uczestniczą w różnych imprezach ogólnokampowych lub w imprezach w poszczególnych grupach wiekowych.
Codziennie jest inna impreza kampowa, na przykład ognisko, karaoke, miszmasze, gry fabularne czy gry nocne. Na kampie organizowane są również igrzyska, Dzień Rekordów i festyn. Są to imprezy ogólnokampowe, w której uczestniczą wszystkie grupy wiekowe. Odznaki to zajęcia dodatkowe. Tutaj każdy uczestnik może sam zadecydować, czy podejmuje wyzwanie. Są to zajęcia prowadzone przez instruktorów poszczególnych dyscyplin. Zaczynają się one o godzinie siódmej rano, jeszcze przed śniadaniem. Podzielone są na dwie części, teoretyczną i praktyczną. Dzieci na tych zajęciach nabywają nowych umiejętności i zdobywają nową wiedzę. Zajęcia kończą się sprawdzeniem umiejętności i nabytej wiedzy oraz rozdaniem nagród na apelu końcowym. Bezpieczeństwo na zajęciach jest dla nas najważniejsze. Dbamy o zdrowie fizyczne i psychiczne uczestników. Sprzęt używany na zajęciach jest sprawdzany przed sezonem, a w sezonie kontrolowany na bieżąco przez instruktorów specjalistów. Sprzęt posiada odpowiednie certyfikaty. Na zajęciach wodnych dzieci muszą posiadać kapok. Wyjątkiem są tutaj zajęcia z pływania, nad którymi czuwa ratownik. Na zajęciach rowerowych i na parku linowym dzieci mają kaski. Na kampie mamy gabinet medyczny oraz jedną osobę opieki medycznej, która przez cały czas trwania turnusu czuwa nad bezpieczeństwem dzieci oraz nad przyjmowaniem przez dzieci leków. Nasza kadra, pomimo młodego wieku, ma doświadczenie z młodzieżą i dziećmi, posiada odpowiednie kwalifikacje, a każdy, kto zaczyna z nami pracę po raz pierwszy, musi przejść kilkudniowe przedsezonowe szkolenie. Programy obozów są przygotowane pod konkretną grupę wiekową, specjalnie ułożone i modyfikowane w razie potrzeby. Jako organizacja wypracowaliśmy procedury działania w bardzo wielu przypadkach. Dzięki nim jesteśmy w stanie działać szybko i skutecznie, nawet w najtrudniejszych przypadkach, takich jak wychowawczych, medycznych czy nieszczęśliwych wypadków. Na kampie mamy trzy główne posiłki: śniadanie, obiad i kolację oraz wieczorną dokarmiaczkę, czyli małe co nieco dla głodnych.
Posiłki serwowane są w postaci szwedzkiego stołu. Każde dziecko może nałożyć tyle, ile chce i to, na co ma ochotę. Na szwedzkim stole znajdziemy posiłek na ciepło oraz tak zwany standard, czyli chleb, wędlinę, nabiał. Wychowawca uczestniczy w posiłkach wraz ze swoją grupą wychowawczą. Pilnuje, aby uczestnicy nakładali odpowiednią ilość jedzenia na talerz oraz pomaga im w wyborze odpowiednich posiłków. Wychowawca dopilnowuje również diet uczestników. Jeśli były takie zgłoszone, to stara się przypominać uczestnikowi, aby tą dietę odebrał. Istnieje możliwość zgłoszenia diety. Dietę wegetariańską realizujemy na życzenie, natomiast dietę bezmleczną i bez glutenu na wyraźne zalecenie lekarza. Prosimy o umieszczenie takiej informacji w karcie kwalifikacyjnej uczestnika lub przesłanie jej mailowo do biura obsługi klienta. Na ośrodku znajduje się sklepik do dyspozycji uczestników, w którym mogą zaopatrzyć się w przekąski. W trosce o zdrowe nawyki żywieniowe uczestników na półkach znajdują się słodycze z obniżoną zawartością cukru. Na kampie najmłodsza grupa wiekowa Jeżyki będzie zakwaterowana w budynku głównym w trzy, cztery i pięcioosobowych pokojach. Średnia grupa wiekowa Kruki i najstarsze Sokoły będzie kwaterowana w sześciu, siedmiu i ośmioosobowych domkach. Wszystkie pokoje i domki są wyposażone w łóżka pojedyncze i piętrowe oraz posiadają łazienkę. Takie kwaterowanie uczestników pozwala na lepszą integrację i wzmocnienie więzi w grupie. Dzieci uczą się współpracować i nawiązują nowe relacje społeczne. Każdego dnia wychowawca jest w domku pokoju dzieci, pomaga w pilnowaniu porządku. Można zgłaszać chęć wspólnego kwaterowania dzieci przy zachowaniu zasad wiek, płeć i przynależność obozowa. Taką informację prosimy o przesłanie mailem do biura obsługi klienta czternaście dni przed planowanym obozem. Do pracy na obozach odpowiednio dobieramy kadrę. Wszyscy nasi instruktorzy, wychowawcy i kierownicy grup wiekowych posiadają odpowiednie kwalifikacje wychowawcze i instruktorskie. Natomiast kadra, która będzie pracować z nami po raz pierwszy, Zostanie przeszkolona do pracy na kampach, na szkoleniach kilkudniowych, na których dowie się, jak pracować z dziećmi, jak działa kamp. Na kampie Gryf na jedną osobę kadry przypada sześcioro dzieci. W skład kadry wchodzą wychowawcy, instruktorzy, opieka medyczna, kierownicy grup wiekowych, obsługa ośrodka i paparazzo. Wszyscy razem wraz z dziećmi tworzymy społeczność kampową. Wspieramy się, działamy, bawimy i cieszymy z każdego dnia na kampie. Wychowawca odgrywa bardzo ważną rolę i jest dla małego kampowicza wsparciem, pomocą i przyjacielem. Pomaga w codziennym życiu kampowym, doradza i przeżywa troski kampowe. Każdy uczestnik ma jednego wychowawcę, ale wielu instruktorów. Jeśli chcieliby Państwo skontaktować się z wychowawcą w celu przekazania informacji na temat dziecka lub porozmawiania, jest taka możliwość. Prosimy kontaktować się z recepcją kampu i poprosić o kontakt z wychowawcą. Wychowawca skontaktuje się z Państwem najszybciej, jak tylko będzie mógł. W działaniach wychowawczych pomaga również młoda kadra. To osoba, która uczy się w praktyce, jak pracować z dziećmi. Jest to osoba, która ukończyła u nas intensywne szkolenie, projekt Młoda Kadra. Na kampie mamy opiekę medyczną, która jest do dyspozycji naszych uczestników o każdej porze dnia i nocy. Dba o zdrowie dzieci na kampie, pilnuje przyjmowania leków przez dzieci, jeśli oczywiście takie zalecenie zostało zapisane w karcie kwalifikacyjnej dziecka o przyjmowaniu leków i ich dawkowaniu. Jeśli w czasie kampu dziecko zachoruje albo będzie potrzeba pojechania do szpitala w celu zbadania, niezwłocznie zostaną Państwo poinformowani przez opiekę medyczną o zaistniałej sytuacji. Również na kampie jest fotograf, który robi zdjęcia naszym uczestnikom. Zdjęcia mogą Państwo zobaczyć na naszej stronie w w w kropka chris kropka com kropka p l w zakładce Fotorelacja. Ze względu na sporą ilość uczestników i zajęć, nie wszystkie dzieci pojawią się na zdjęciach danego dnia. Często pojawia się pytanie, jak spakować dziecko na kamp. Aby ułatwić Państwu pakowanie małego kampowicza, stworzyliśmy dla Państwa listę niezbędnych rzeczy do zabrania na kamp, która znajduje się na naszej stronie na każdym obozie.
Warto bagaż pakować razem z dzieckiem. Dzieci będą wiedziały, jakie mają ubrania, co pozwoli na szybkie znalezienie właściciela. Prosimy również o podpisanie ubrań, tak aby wyeliminować czas poszukiwania właściciela, kurtki lub butów. Często pozostawiona bluza okazuje się niczyja, także uniknijmy takich sytuacji poprzez wspólne pakowanie i podpisywanie ubrań. Proszę pamiętać, na kampie Gryf nie przyda się zapalniczka, zapałki, tablet, laptop i wszelka elektronika. Wszystkie tego typu rzeczy zostaną zdeponowane pierwszego dnia do sejfu kampowego i oddane uczestnikowi ostatniego dnia obozu. Wszystkie szczegóły dotyczące zbiórki wyjazdowej i przyjazdowej otrzymacie Państwo na tydzień lub dwa przed zbiórką wyjazdową. Prosimy o zastosowanie się do informacji, którą otrzymacie Państwo es em esem i mailem. Podróż na Camp Gryf trwa około cztery do czterech i pół godziny. Prosimy o zastosowanie się do wytycznych, jakie zostaną Państwu przekazane w dniu wyjazdu. Usprawni to mm, działania wyjazdowe. Przy autokarach z tabliczkami Camp Gryf będą kierownicy, to do nich należy zgłaszać obecność dzieci oraz przekazywać leki i kieszonkowe. Zarówno lekarstwa, jak i kieszonkowe powinny znajdować się w podpisanych kopertach, imię i nazwisko, grupa wiekowa, opis przyjmowania leków. Prosimy przygotować kieszonkowe w drobnych nominałach, aby łatwiej było wydawać je dzieciom na kampie. Trasa przebiega drogą S siedem Warszawa-Gdańsk. Istnieje możliwość dosiadki w Glinojecku. Tam również mamy postój. Informację o dosiadaniu się prosimy o zgłoszenie do pracownika Biura Obsługi Klienta nie później niż na tydzień przed planowanym wyjazdem. Na miejsce zbiórki prosimy o stawienie zdrowych uczestników. Nie możemy narażać innych dzieci oraz kadry na kampach na ryzyko zachorowania. Po przyjeździe na kamp telefony uczestników są deponowane w kampowym sejfie. Dzieci ze swoich telefonów będą mogły korzystać w środę i w sobotę w czasie siesty. Jeśli będą chcieli Państwo skontaktować się z dzieckiem, wystarczy zadzwonić na podany numer recepcji kampu. Informacja zostanie przekazana dziecku, które w wolnym czasie będzie mogło oddzwonić do Państwa z kampowego telefonu. Prosimy o nieodrzucanie połączeń z numerów prywatnych, ponieważ może być to właśnie połączenie z kampu. Proszę się nie martwić, jeśli mały kampowicz nie będzie znał do Państwa numeru. Taki numer znajduje się na liście telefonicznej u dyżurnego.
Prosimy o przekazanie tej informacji dzieciom, aby nie były zaskoczone. Podczas trwania turnusu są trzy sytuacje, w których na pewno się z Państwem skontaktujemy. Pierwsza to gdy dziecko źle się czuje i wymaga całodniowego zwolnienia z zajęć. Druga to gdy zaistnieje potrzeba wyjazdu do szpitala. Oraz trzecia, gdy u dziecka znajdziemy kleszcza. We wszystkich trzech sytuacjach skontaktuje się z Państwem nasza opieka medyczna w celu przekazania niezbędnych informacji. W przypadku kleszczy zaznaczam, że po wyjęciu ich nie zbieramy ani nie przechowujemy ich. Odwiedziny dziecka na kampie, tak jak w latach ubiegłych na innych kampach, nie będą możliwe. Brak odwiedzin podyktowany jest troską o bezpieczeństwo dzieci oraz kadry. Poprzednie lata pokazały również, że brak odwiedzin wpływa na zmniejszenie tęsknoty u dzieci, co skutkuje mniejszą liczbą wcześniejszych wyjazdów. Bardzo prosimy o przekazanie tej informacji dzieciom. Możliwy jest dowóz dzieci bezpośrednio na Camp Gryf. Przekazanie dziecka odbywa się przy bramie kampu. Wychowawca odbiera od Państwa dziecko i wprowadza go na kamp. Nie ma możliwości wejścia na teren kampu.